Hej, hej moi drodzy, witam was serdecznie na moim kanale Wuthering Waves. Mam dzisiaj kolejny patch, tym razem trochę inny, bo urodzinowy i lecimy, moi drodzy, po Zani. E, od ostatniego wishowania nie nazbierałam za dużo, bo będę miała dokładnie na no czterdzieści dziewięć wishy, to nie jest dużo, a jeśli dobrze pamiętam, e, P T mamy zerowe. Więc bez zbędnego to będzie bardzo króciutki, e, filmik, e, i lecimy. Pierwsza dziesiąteczka. Mm, nic nie ma. Kto napadnie? O, ona napadła, nie mamy jej na full. Dobra, teraz dwadzieścia. No to nam się poszczęściło, kurczę. Jeszcze nie mam, jeszcze mam pięćdziesiąt pięć, a nie gwarantnie. Kto nam tutaj poleci? Zobaczmy. Ten pan, no dobra. dwadzieścia, trzydzieści. O kurczę, kurczę. O, Lumi. trzydzieści, wiecie co, od razu idziemy to kupić. Um, możemy jeszcze kupić, okej. A jak wygląda tutaj sytuacja? sześć możemy kupić, dobra, jeszcze nie będziemy tu kupować. E, kolejna dziesiąteczka. trzydzieści, czterdzieści. No dawaj, dawaj, dawaj. O, nowa broń. Nowy pistolet, Cadenza. Okej, nie mieliśmy jeszcze tego. Mm, dobra, czterdzieści, pięćdziesiąt. Aha, tak, pięćdziesiąt będzie. pięćdziesiąt, proszę, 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 proszę. Kurczę. Chyba dzisiaj będzie, e, to chyba bardziej pechowy dzień. Uuu, ale dwie czwóreczki mamy aż. Okej. O, dobra, jak wygląda nasza sytuacja? Dwa wisze. Siedem wiszy. Siedem wiszy. Okej. Wiecie co, pójdziemy sobie po brońkę. E, ale sobie spróbujemy po... O nie, gwaranta, czy ona mi w ogóle poleci, więc wiecie co, ja sobie spróbuję pójść po broń właśnie dla niej. Bo Phoebe mamy. No, tak mi się wydawało. Szanse są, ale słabe. Ta, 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 to wiszowanie nie będzie należało do najlepszych, najbardziej udanych, no ale trudno.
Jeszcze jest czas, jeszcze jest pełno wishy, powiem wam, teraz urodziny to będziemy mieli bardzo dużo wishy. I jeszcze mamy dostać za dwadzieścia chyba jeden czy dwa dni dziesięć wishy dodatkowo, jeszcze pełno primo z eventu, więc no, są szanse. Szósty i... A żeby chociaż fiolet mi poleciał. To miała na ten. I siódmy. Aha, nawet fiolet nie poleci. Dobra, co ja tam jeszcze mogę w sklepiku kupić? O, jeden ten wish. O jeju, ale dużo, powiem wam. Mm-hmm. Tu damy jednego wisha. End. E, fiolet chociaż. Uuu. Jak wygląda sytuacja z fioletami? Sześć. Fu, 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 fu. No dobra. Pojedyncze. Czasami jest moc w pojedyncze, wiecie. No już mi się udało pojedyncze nieraz zdobyć piąteczkę. Już zgubiłam rachubę. To jest pięćdziesiąt dwa czy sześćdziesiąt dwa? Nie ma zbytniego znaczenia. Jeden fiolet to bym miała na jeszcze jeden wish. Gorzej jak dziewięciu nie poleci fiolet. Gorzej jak nie poleci złoto. Dawaj złotko, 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 złotko. Jeszcze mogę mieć przegraną na dodatek. Dawaj, nie bądź taki wredniak. No, ze wszystkich wishy się wycackam. Mhm. Na początku to mnie W W jednak bardzo lubiła, a teraz to tak średnio. Zaczyna podobnie K S R. Na maksa wyciskać, dostawać na najwyższych, jeszcze przegrywać na najwyższych. No, złotko, złotko, złotko. No, i nawet fioletu nie ma. Nie, to jest dziewiąty już, no dawaj chociaż fiolet, jak nie złoto. Złoto? Fiolet? Mhm, nawet fioletu nie było, widzicie to? Okej, zobaczmy, czy ja jeszcze coś tu wy... wycisnę, wycisnę dwa tu wishe. No, dużo nie wycisnę. Czy będzie dziś jakiekolwiek złoto? Nope. A to będzie bardzo słabo. No, dawać chociaż fiolet. Nie.
Gra mnie nie lubi. Już nie mam nawet czym wishnąć. Serio, tu nie mam nic. A nie, dobra, tu mam jeszcze jeden wish. Okej, okej, okej. Czy to będzie ten standard szczęśliwy? No dajcie chociaż fiolet, jak nie złoto. O, jest fiolet. Okej. O, nie skipnęłam.
I am Baizhi, a researcher at the Huaxu Academy.
Bajżu.
Let me witness where.
Ej, a jeszcze mam na maksa ją. Uuu, hu, hu, jak na maksa to wiecie, co to znaczy. Chociaż jeden. No. sześćdziesiąty albo siedemdziesiąty. No jest chociaż fiolet. Panika nie jest na maksa, ale dzięki temu mamy jeszcze jeden. Proszę, niech to będzie ten szczęśliwy. Dawaj złoto, dawaj złoto, dawaj złoto. Dawaj złoto, dawaj złoto, dawaj złoto. Nie ma nic. Ehm, no tak. No tak, nie, nie zawsze można mieć szczęście, wiecie? Nie zawsze, ale jesteśmy koło siedemdziesięciu wishy, więc już raczej wpadnie nam. Jakby co, jeśli nie zapomnę, będę pisała pod filmikiem, jak mi poleciało, wydajcie znać, jak wam poszło, kto chce, może napisać, co dostaliście, czy czekacie na Ciaconę, czy lecicie po Zani, czy może na kogoś z reranu, bo mam bardzo fajne rerany. Ja sobie wybrałam akurat tutaj Zenshi, bo jej za bardzo nie mam. Yuni mam, Phoebe mam, ten był darmowy, a Jiyan mnie nie interesuje. Eee, I co? Pamiętajcie, żeby zajrzeć do W P, bo teraz są fajne naprawdę eventy, dużo darmowych rzeczy. Eee, Zapraszam Was na mojego Discorda, inne filmiki i życzę Wam miłego dnia. Trzymajcie się. Hej, pa, pa!